Ogólnopolski Konkurs Poetycki imienia Haliny Poświatowskiej co roku zrzesza wielu poetów, również tych niedoświadczonych.
To już 46. edycja. Jak zwykle mieliśmy ponad 2,5 tysiąca wierszy do oceny. Jury miało bardzo utrudnioną pracę, no ale wybrnęli, dali radę. Także dzisiaj będziemy wręczać nagrody. No i oczywiście na finał zagra nam, zaśpiewa Olga Bończyk ze swoim zespołem i z całą orkiestrą Filharmonii Częstochowskiej. Myślę, że najpiękniejsze polskie przeboje.
Konkurs co roku ma ciekawą, anonimową formułę.
Jest formuła zgłaszania bez nazwisk, jurorzy nie wiedzą, kogo oceniają, są same godła, dopiero po ocenie te godła są otwierane, także dla nich też to jest niespodzianka, kto wygrał.
Autorzy wysyłają swoje prace, aby poszerzyć swoje portfolio, ale również oddać cześć popularnej Haśce.
Pamiętają poeci o tym konkursie, bardzo chętnie przysyłają wiersze, zresztą świadczy o tym ilość, że tyle tych poetów się do nas zgłasza i przed debiutem, i po debiucie. W tym roku, no teraz to już nie jest tajemnica, mogę powiedzieć, że przed debiutem wygrała prawniczka z Warszawy, która sama była zaskoczona, że w ogóle dostała nagrodę. Także cieszy mnie, że ludzie różnych profesji piszą wiersze, bo to znaczy, że są wrażliwi i że mają swoje hobby. To jest bardzo, bardzo dobre u każdego z ludzi. No w tym roku ważna jest bardzo ta edycja. Niby mamy 46., w zeszłym roku mieliśmy jubileusz, ale w tym roku obchodziliśmy 90. rocznicę urodzin Poświatowskiej. Mamy też 70-lecie Regionalnego Ośrodka Kultury. Cały czas rok jubileuszowy trwa, więc staramy się, żeby te nasze imprezy rzeczywiście były godne zainteresowania dla naszej publiczności.